Cześć, witam. Słuchajcie, jest u nas y, przymrozeczek, minus półtora stopni na minusie, słuchajcie, szron na trawie, y, szyby zamarznięte w samochodach, słuchajcie, no już zaczyna się nam y, powolutku y, robić chłodno, zima. Y, Słuchajcie, podzielcie się w komentarzach, jak u was się y, ma sytuacja w innych poszczególnych y, częściach naszego kraju, jaka jest u was temperatura. Słuchajcie, y, zobaczcie, o, szronek na trawie, bardzo ładny jeszcze. I y, piszcie tam, jak u was się ma sytuacja, ile u was stopni w różnych częściach naszego kraju. Słuchajcie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się cieplutko, cześć.